Imigracja to temat, który wzbudza w Polsce coraz więcej emocji, również w miastach średniej wielkości, takich jak Konin. Coraz częściej na ulicach można spotkać osoby z innych krajów, które tu pracują, uczą się lub mieszkają na stałe. Zapytaliśmy mieszkańców, czy zauważają obecność imigrantów w Koninie i jak się z tym czują.
Czy uważa Pani, że liczba imigrantów w Koninie się zwiększyła?
No na pewno.
A czy czuje się Pani bezpieczna w Koninie teraz?
No tu jestem bezpieczna, bo tu nie ma tak dużo. Ja nie zauważyłam, żeby aż tak bardzo dużo było, nie? Ale nie jestem za tym, żeby imigranci przychodzili do nas.
Myślę, że tak.
A czy czuje się Pani bezpieczna w Koninie teraz?
Nie, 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 nie bardzo.
No mi się wydaje, że tak, bo jak ja słyszę, to ja się sama boję nawet nieraz.
E,
Ale z, z tego, co wiem, to, to się zwiększa liczba właśnie migrantów.
A czy w Koninie czuje się Pan bezpieczny?
Tak.
Z rozmów jasno wynika, że temat imigrantów budzi wśród mieszkańców różne, często sprzeczne emocje. Nie brakuje głosów otwartości i zrozumienia, ale pojawiają się też obawy związane z bezpieczeństwem, integracją czy wpływem na rynek pracy.